Elo, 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 z tej strony Jakub Łapawa. Ja już trochę tu robiłem, bo mi się wyłączyło nagrywanie, nie będę tego wrzucał, bo to było dziwne. I po pierwsze, to już mówiłem, nowa wersja Minecrafta. Lamy są, dywan potrzeba, żeby je ujeżdżać, od razu mówię. Fajna rzecz. Ja mam tarczę. Nie będą mi odbierać życia. Brat idzie. Zamknę drzwi. Nie włazić. Dobra, niech tu będzie. Jak będzie mi przeszkadzał w nagraniach, po prostu napiszcie w komentarzu: Mikołaj, nie przeszkadzaj. Jak będzie mi przeszkadzał.
Kichaniem?
Tutaj są jaja przygotowane. O. I ich jaja, oni spawną właśnie ich, a takie ich jajo jest. Naprawdę groźni. Oni naprawdę już mega groźni. Jezus, nie, spadłem tu, spadłem tu, spadłem tu. Nie, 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 nie. O matko. Dobrze, że mnie nie widzi. To ja sobie tu wyjdę. To jest ten, co jest w willi. I to jego jajo. Wow, już mam ciarę. Tu miałem przygotowane jajo i lamy. Głupi creeper. Ale jednak mnie nie liczą. Kolejna rzecz. Totem. No, ten lag. Ale jednak mogę go pokazać. Albo wezmę go do ręki, jak go znajdę. To wejdę tu. Muszę wyłączyć i włączyć Minecrafta. Patrzcie na tego super laga. No, nie, totema. Ratuję wam życie. Musimy wyłączyć i włączyć, bo inaczej ręce mi się nie pojawią.
Nie.
Są też nowe bloki w Minecrafcie. Nowe bloki. Ale kolorowych szkieł, petard i tego typu rzeczy nie ma.
Są tu inne Minecrafty, ale tylko kilka Minecraftów stworzyli po nic.
Ja miałem wszystkie Minecrafty. To zajęło mi to chyba cały tydzień sprawdzenie ich. I w żadnym nie ma kolorowych szkieł. Jak już to na kompie, bo na kompie to w każdym jest. No nie w każdym. Dobra, na kompie nie sprawdzałem, ale wiem, że jest.
Bo wiem.
A nie mogę stąd
Bo ja włączyłem serwera, bo mi się Minecraft zepsuł.
Co?
Jest, włączyło mi się.
Co?
O, i jeśli mój brat włączy serwera i będzie mi przeszkadzał, napiszcie, wpisuj mu killa. I o Emilu już w ogóle nie polecam. W szkole mi powiedział, że mam nie używać komend, jak na niektórych mapach mój kuzyn powiedział, że mam używać, ale nie game moda. Więc nie. Napisał do mnie hejter, jak on chyba na 10 serwerach, które nagrywał, też były na hejterze. Napisał, że jestem cheater. A on ciągle cheatuje. No to co? No to co? Sam jest cheater. Nie polecam OM w ogóle. No znowu ten lag, że będę niszczył. No dołączył jednak. Nie postawiaj tego jaja! Ej, tu masz game moda. Jeśli postawisz to jajo, pożałujesz. To temat wam pokazałem. Teraz bardzo fajna rzecz. Podłożę to.
I sobie zobaczycie innego.
Nie! Proszę, zniszcz to!
Dosyć daleko.
Bardzo daleko.
Zipera zniszczę.
Masz iść bardzo daleko stąd. Pomożesz mi? Bo lata tutaj głupek. Bo ja tu nagrywam, nie chcę sobie przeszkadzać. Są nowe skrzynie, widzicie? Tak fajnie wieruje wszystko. Craftinga nie będę wam pokazywał. Spadaj. No nie, po co ją uderzyłem? Ale serio, spadaj. No po prostu kolorowe to nie będę wszystkiego pokazywał. Nowe bloki w Minecraft. Są superowe.
Uhu.
Zniszczę. Ja pokazuję.
Po prostu brat się cieszy. A, tutaj jeszcze inne bloki. Wszystkiego nie będę pokazywał, po prostu sobie ściągnijcie.
Po co uciekłeś?
Bo jak zanim ja wszystko pokażę, potem będę wam pokazywał jaja ich. O, to będzie normalnie walka wszechczasów.
No. No, oczywiście będzie miał pomocnika do walki.
Jeśli będziesz miał surwa.
Będę. Włączę słowa.
Tutaj pokażę tylko parę bloków, bo tych już jest naprawdę wiele. Taki, taki. Takim czymś możecie nabrać gdzie tu ziemię. Taki, taki, to że woda. I taki.
I kilkanaście TNT, a potem zapalę TNT.
Nie.
Jedno TNT i troszeczkę daleko. I teraz kilkanaście TNT. Jest kilkanaście. Podpalam, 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 podpalam. I uciekam!
Czemu to się niszczy?
Prawie wyszło serduszko. No nie wiem. Ja nie wiem, do serduszka.
Weź. Mi się bardzo pomarańczowy blok podoba.
Za kolejnym razem jakąś to podpali. To był swój stoł.
No weź! Napiszcie w komentarzu: Mikołaj, przestań. Tu zostawiłem mój miecz, nie? Tam.
Wysadzę konie, wysadzę konie.
Nie, tu, ale wezmę sobie ten teren.
Wysadzę konie, wysadzę konie.
Dwóch nie pokazałem, to pokażę już. Po co mi taki strzał? Będę miał w ręce sobie to i przeżyję i tak czy siak.
I tutaj, żeby każdy słyszał. TNT.
Teraz wam pokażę każdego potwora.
I pusty pytaj, mam.
Nie licząc lamy nowego w Minecraft. Pierwszy. Wex. Już wściekły na mnie. Naprawdę.
Nie chcesz usługi?
Nie lubię Vexów. Ała.
Tak, nie do ciebie!
On, ten magik, tworzy ich. Ma magię, że hej. Niemiły. Nie lubię go. On. Ja już go nienawidzę. Jezu, zabiją mnie te maluszki. Gidzie mnie zabiją, nie wierzę. Spadaj, Gidzio. Gidzia! Niegrzeczna. Głupki jedne. Spadam, bo mam pół serducha.
Ucieknij.
To piasek?
Oto.
Ale fajny piasek, nawet niebieski.
I pomarańczowy.
Ale ekstra. Nie, pomarańczowego. No jest, jo!
Czerwony! Zielony!
Ej, ale ekstra. Jak coś, napiszcie w komentarzu, o, jak... Ej, no! Uratował mnie totem. Nie wierzę. Szybko do ręki. I teraz każdemu sobie zabijemy. Najpierw zaatakuję aby lamę, żeby wam pokazać, że na nie plunie. To jak 1.11. Spadaj, głupi.
Kuś, patrz!
Wylatuje skóra.
Patrz!
Co?
Tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Spada to!
Racja.
Dobra.
Spadać villagery, spadać villagery, spadać villagery.
Baba zabije z kreatywa.
A ich jak otworzę klatkę, to po mnie.
Nie! Nie! Nie otwieraj, ja ich zabiję.
A ja pokażę, jak się śpi fajnie teraz na łóżku. Zrobię noc.
Jest noc! Nie spać!
I patrzcie, jakie to fajne. Idziesz sobie spać na którymkolwiek łóżku. Sobie możesz skakać na nim. Monsters.
O tak!
I tak fajowo kładziesz głowę. O.
Blisko są spalone.
To jest świetne po prostu.
Ale czy ty wiesz, że mi się pokazało, no bo tam, gdzie ty spałeś, chciałam wejść do ciebie, wiesz, co mi się pokazało?
O, dzień dobry. No, po co zrobił tych głupków, którzy mnie ugryźli?
Zapomniałem i chyba jeden przeżył od tej
I zaatakował mnie gryzącymi dupami.
O, i tutaj zrobiłem wannę na koniec. Oto koniec. Wanna na koniec. Pa, na razie. I do następnego odcinka.
Czekaj!
Cześć. No, daję to miksturkę. Nie, i tak by mnie to uratowało. To jest jak plecak, bo schowam tam itema, patrzcie. Wezmę se to. O Jezus, nie mówcie, że to kilofem.
Ja cię!
Co? Nie. O, idziecie sobie. Kładziecie tu. Macie swoją kość. To jest bardzo fajne. To mi się bardzo podoba. I to jest coś podobnego do 1.11. No to pa, na razie.